Cześć, hej, witajcie z tej strony ja, Odine! W kolejnym odcinku Deadlighta, nawet nie wiecie, jak się cieszę, że w poprzednim odcinku miałem włączony dobry mikrofon. Bo wiecie, mam jeszcze mikrofon w kamerce, on mniej więcej brzmi jak... Mniej więcej tak. I nie chcielibyście tego na pewno słuchać, a ja musiałbym to nagrywać po raz setny. Okej, kanał gdzieś pod miastem, 4 lipca, 1:03. O kurde, ciekawe tylko, czy pierwsza w nocy, czy nas kłamią. O kurde, tam wiszą te zombiaki. Serio, ta gra ma klimat i ja już to mówiłem, to jest świetne.
Walls are full of paintings. They look like symbols to navigate through the labyrinth.
Da się tam skoczyć? Najwyraźniej nie. Najwyraźniej nie. I nie skończyłem o tym mikrofonie. Czasami właśnie nagrywam i tamtym. I to jest bez sensu, skoro mam swój, do którego teraz mówię do was. I macham rękoma, a wy tego nie widzicie. I świetnie. Na pewno się nie da. Wiecie, zawsze trzeba się upewnić. Ale pewnie i tak się da, więc sprawdzę jeszcze z 4 razy. Nie dobra, serio, co tutaj robić? Tam u góry coś jest. Niewielkie przedmioty przesunęją.
Walls are full of paintings.
Dobra, fajnie, mogę przynieść małe...
They look like symbols to navigate through the labyrinth.
O, tam jest skrzynka u góry. Czekaj, a tu widzę. Widzę. Tu jest deska? Widzę, no już teraz widzę. Tam była deska, tylko tak była beznadziejnie podświetlona, że nie widziałem. Ale teraz widzę. Widzę i zombie. Muszę chyba skoczyć. Shit. O! Dobra, tam jest na dole linka. Skoczę na jeszcze... A! Damn you! Get to the chopper! <laughs> Nie, tego nie umiem. Nie umiem. A tak bardzo bym chciał. Lecz... Co znów? Dlaczego mi to robicie? A jak albo nie, bo umrę i będzie nieśmiesznie. Pchaj to! Pchaj to! Dobra, jedziemy. No, nie sprawdziłem o malunkach, coś tam. Kaj ty tańczysz. Okej. Jak się puszcza? Wciśnij B, by się spuścić. <laughs> Hehe. Tak było w sabotaż, czy jakoś tam. Oho, tego momentu nie lubię. Tam jest sekret. Był. Ło, tu jest zombie. A, już najwyraźniej podniosłem sekret. Tak, zobaczymy jak Aha, nie tylko nasza postać jest dwuwymiarowa, ale i wszystko jest dwuwymiarowe. Czyli jeżeli zombie jest w tle, to już nam nie grozi. Jesteśmy odporni na inne wymiary.
No złaź na dół się. O Jezus Maria, jak ja tego nienawidziłem! Udało się za pierwszym razem! <laughs> Udało się za pierwszym razem!
That crazy old man is playing with me.
Nice! Udało się za pierwszym razem. Teraz umiem robić rolę. O kurde, roluj. Jaki cwel. Nie chcę rolować. Dobra, ale już umiem i się udało za pierwszym razem. Czy muszę skoczyć tu? Dobra, tutaj widzę to. Roxanne. Pełna powaga. A, już to widziałem, ja już to grałem kiedyś. Kurde, ja tutaj pamiętam umierałem. Dlaczego? Dlaczego umierałeś, Odinie, Filipie? Dlaczego ja umierałem?
More of those strange symbols.
Jeszcze więcej tych dziwnych symboli. No to... GG Buffon. A, fuck! No a skąd miałem wiedzieć? I zresztą na co są te pułapki? Od kiedy zombie będą skakać i robić parkery? Od kiedy? Co za bezsens? Szczur jest jakiś nie do... Jebany, no. No inaczej się nie da. Robi pułapki na ludzi chyba. A, w sumie to też ma sens, jakby robił na ludzi. Nie wszyscy są tacy dobrzy jak ja. Dobra, tym się biegało, tak. Do this! Jenkins. I teraz gdzie? Aha, a tutaj trzeba trickshot. B. A, ale się złapał. Dzięki, stary. Woda. Wiem, że ty nie lubisz wody. Więc się spuszczę.
You want to go back outside? Right now?
Wal się, koleś.
No, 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 Mr. Wayne.
Masz z kamienia.
Now is not the time.
Jakbym ci dowalił. Ale masz szczęście, że nie umiem strzelać dobrze z procy. Byś oberwał. A, ja to gwizdam. Mogę wziąć rozbieg? O, pewnie to się zatnie. Ależ skąd? Dobrze. Udało się, już chyba koniec. Nie, już jeszcze nie, ja pamiętam. Będą jeszcze głupsze rzeczy.
Good, good. You did it, Mr. Wayne.
Czekaj, to pan? To on.
Are you happy now, you crazy old man?
O, tu jest dziura.
It's been a long time. A very long time the rat's been living down here.
Chodź tu i ciskaj nas na górę. Czy tam mnie. Tutaj oczywiście się tam
Even before the epidemic, you could smell what was going to happen. Rats.
przeteleportujesz. A nie, jednak jedziesz ze mną. No to miło mi.
Yep.
No jej.
They're already fleeing, you know? Come with me. It's safe here.
A tu nie ma? Tu nie było bezpiecznie z tymi twoimi wszystkimi pułapkami i udziwnieniami? Ledwo ja tutaj przyszedłem. Pułapki na raz.
Ciekawe, czy jego droga, którą on się poruszał, też jest taka, cudzysłów, bezpieczna. Zamknąć cudzysłów. Ale jestem fajny. Używam cudzysłowiów.
When times change, men must change, Mr. Wayne. The rat knew the world would end sooner or later, so I built my hideaway here. The evil cat will never look for a live rat in a rat trap. Make yourself at home, and don't worry about the smell. Rest now. Take what you need.
Why the hell have you brought me here, crazy old man?
He should have been back by now. The rat has a son. He can leave. The outside doesn't burn him. He should have been back by now. He should have been back. I know where he is. He likes to go back to what used to be his home, but now it's nothing more than a pile of ash. The rat smells the danger. You could help me. You could look for it, right, Mr. Wayne?
I already told you I need to find my friends.
Help the rat, and the rat can help you, Mr. Wayne. The rat hears many things. He can find where your friends are, maybe even your family. Find my son before these men do, and you will know what the rat knows.
An eye for an eye, right? That's fine. I have a debt to pay you for saving my life.
To fajnie. To fajnie, że w ogóle ten szczur ufa tak swoim konstrukcjom.
Take what you need before you continue. Are you hungry, Mr. Wayne?
Co to było?
Would you like me to prepare you a rat meal?
Myślałem, że... Wayne? Jesteśmy Batmanem!
No thanks.
<gasps> Du, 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 du. Dlaczego mi nie powiedzieli od razu? I dlaczego nie mam stroju Batmana? Du, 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 ja latam! Du, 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 du. Tak, wiem, Batman nie latał. Dlatego i my spadliśmy. Batman confirmed. Confirmed? Half-Life 3. Również. Wszystko potwierdzone. A więc jesteśmy Batmanem. Pewnie nie jest łatwo. To jest zagadka logiczna, której nie lubię. Noż! Noż to brawo! To tu się da rozpędzić i się tam walić. Co my tu mamy? Na górę, na górę, na górę. Na górę! Co za ty? Kongresowy Medal Honoru Stanów Zjednoczonych. O, się czegoś dowiadujemy.
When one world dies, another becomes the place where life comes back again.
Oj! Nie, on nas goni, on nas już nie lubi, nie! Znaleźliśmy jego order. A! A! Odpalaj to!
Too many books in your head can make you sick, You know that, old man?
No dobra, pogadacie później. O ja. To se biegnę. A tu już byłem? Nie. Se wezmę apteczkę, która mi jest niepotrzebna.
How long has it been since you looked outside, Mr.
<gasps> Skąd on tu jest?
Wayne? To make order out of chaos.
Kaj! Nie, Kaj, nie wiem. A, tu już jest zrobione.
Well, I must tell you, if that's what they do, chaos is winning by a mile.
Najwyraźniej jestem Bogiem. No kurde, a jo, bo ja spadłem, a nie. A nie umarłem. No właśnie. Szczur już zniknął. Ja pierdzielę, w końcu doskoczę. No nie! God damn it. Ja dam radę, szybciej wchodź po tej drabinie. No nie mogłeś od razu? Już myślałem, że się nie da. A skoczę. O, niepotrzebnie. He. To fajnie. To idziemy jeszcze raz. Bo akurat mam dużo życia, to... On nie zniknął, on jest tu w szopie. Daj mi więcej apteczek. Teraz możemy go zabić. Albo co innego. Touch my tralala. Okej, okej. Bierzemy to ze sobą. Teraz robimy Bang. Nie, nie! Nie! Ja chcę jechać z tym. Ja pierdzielę. Wracaj tu. Nie! Dziękuję, wróć, wraca, wraca. Tylko jakim tempem? Roxanne. Lagi miałem, tak, lagi, tak. Mhm. W 100% lagi. Mhm. Lagi. Dokładnie. Ach, te lagi czasami to potrafią człowieka zabić. Tak. No. No niestety, no. O Jezu. A, odbiło się, a ja tak umsknęła mi się ręka. Wam powiem.
Down here, life will begin.
Tutaj na dole rodzi się nowe życie.
Below the circles of hell.
No, szczególnie jak siedzisz sam, to się nowe życie rodzi, no.
Below the moving lake of death. The paradise will be reborn.
Dokładnie, tak jest, w 100%. Ja wiem, co mówisz.
But that will be the future, Mr. Wayne.
Totalnie ci ufam i w ogóle.
No nie, no po co to?
Least the old man knew how to build himself a place where he would be safe.
Mi dałeś ten przycisk, ty idioto. Po co mi to? Ja. A tylko po to, żeby mnie wkurzyć. No i teraz się nie odbija, oczywiście. Teraz nagle jest kuloodporne. Ja pierdzielę. O, dam mu przycisk, żeby se zepsuł wszystkie plany. Dzięki. Starcze. No, teraz ja jestem... Mam mętlik w głowie i nie wiem, gdzie iść. Głupi dziad. Pchaj to. Tu się chyba nie skakało. Ale ja to zrobię! Mały krok dla człowieka i śmierć dla mnie. No nie wierzę, aż ty tak mnie cofło. Why? Znowu biorę to ze sobą. Ja nie mam pojęcia, gdzie co teraz robić. Właśnie nigdy nie lubię tej zagadki. Bo mam ograniczoną ilość czasu na pchanie tego. Pamiętam, że też ręce mi się męczą. Nie mogę długo być w zwisie.
Down here, life will begin.
Dobra, fajnie.
Below the circles of hell. Below the moving plague of death.
Mi lepiej powiedz, co tutaj robić.
Up, paradise will be reborn.
Wow, opuścisz se to, no i co?
And that will be the future, Mr.
I to mi nic nie daje.
Wayne.
Serio, nie mam pojęcia, chyba że trzeba to zrzucić, ale...
Least the old man knew how to build himself a place where he would be safe.
Nawet się nie da. No i teraz nagle przeskoczyłeś. Nie, nie przeskoczę, bo mam cię w dupie. O, teraz przeskoczę, bo mam ochotę akurat. Dawno sobie nie skakałem, skoczę, nie? Tutaj jest zaraz przepaść chyba. To se zrzucimy skrzynię, a co? Ja nie zrzucę. No, tu nie ma przepaści. Ale se możemy przeskoczyć teraz. I wcisnąć to. I se zrobić tak. Ho, hono tu skrzynio. Tam jest dziura chyba. Więc... O, fuck. Nie, nie ma dziury. To... Się lepiej rozpędź. Ło, tu jest dziura, ale po co? Co jest u góry? A pójdźmy tu się.
More and more books. So many pages in your head could make anyone crazy.
No, czyli widać, że już intelektualistą nasz bohater nie jest. Ale nie, my wyjdziemy na górę, bo mu się nie da.
Nie da się już tam wrócić? Da się! Okej. Wiem, że już 15 minut trwa, ale... Była, ja to dociągnę do końca. To się opuści. Wpadnie tu.
If you need my help, you just need to call me, Mr. Wayne.
Wow, rozwiązałem tą głupią zagadkę.
I will help you stay on the path to my personal hell.
No, powiecie, że to nie jest trudne. Ale w tej grze nigdy nie wiadomo, czy coś się robi dobrze nawet. No daj mi tam iść tam. Wyjść. Co ja zrobiłem? No i co? A, koniec, koniec. Patrzymy, co się stanie. O nie, to jest ten dalszy moment, którego ja nie lubię też.
Here it is. Take a look at the photograph. It won't be difficult to recognize the son of the rat, but be careful with the other members. The living are just as dangerous as the dead.
Mądre słowa. Fajne słowa. I wiecie co? Wiecie co? Gdybym mógł go zabić, to bym go zabił, ale nie mogę, więc zakończę odcinek i zrobię tak. Cześć.